Wiosłowanie ketlem jednorącz w pozycji wykrocznej. Dobrze jest sobie to wykonać przy, w takim miejscu, gdzie możemy się delikatnie podeprzeć ręką. Więc stajemy sobie na przykład przy drabinkach, pozycja wykroczna, tak żeby było nam wygodnie. Chwytamy ketla, będziemy pracować do biodra. Nasze łopatki staramy się utrzymać w jednej linii, czyli nie wykonujemy zbyt dużej rotacji tułowiem, ponieważ wtedy to ćwiczenie nie ma sensu. Ta rotacja się pojawi, ale chcemy, żeby była bardzo delikatna i subtelna, żeby nie było dużej rotacji, tak? Czyli w ten sposób łokieć prowadzimy blisko tułowia, przyciągamy ciężar do biodra i powtarzamy. Na koniec ruchu, w momencie kiedy przyciągniemy ciężar, chcemy, żeby nasze łopatki były ściągnięte przy kręgosłupie i maksymalnie napięte. Jeśli chodzi o samo ustawienie początkowe, to staramy się, żeby nasza łopatka była ustawiona w depresji, czyli opuszczona w dół, czyli nie pozwalamy, żeby nasz bark był blisko ucha, tylko opuszczamy go w dół. No i w trakcie ruchu, tak jak mówiłem, przyciągamy łopatkę do kręgosłupa. Powodzenia!